Widzowie, chyba się pytacie, dlaczego już przestałem nagrywać na YouTube. A dlatego, że no po prostu nie mam internetu, bo mi się zepsuł. No ale już mam internet, ale jeszcze trzeba go dopracować. I tyle. No i jak widzieliście, jeszcze będę robić Roblox na komputerze. I tutaj dwa eventy przegram. X D. I mamy dwadzieścia pięć diamentów, że może za niedługo się pojawi film z otwieraniu zombilów. Ale dobra. Musimy dwadzieścia pięć. Albo na dwadzieścia pięć. Ale to już stworzy za każdą rundę mi to psują. Nie, mi się to nie podoba. To takie, takie przeklikanki. To... I właśnie, co z tym internetem właśnie, no. Może na przyszły tydzień już będziemy mogli no- normalnie grać w Robloxa, ale to... Nie wiem, bo nie chcę grać w Robloxa, bo mo... Jeszcze trzeba będzie płacić za zepsuty internet. No nie wiem, ale jeszcze jest dopracowywany, więc myślę, że będzie. Ale, ale niedługo postaram się nagrać odcinek. Nie wiem, jak tam chcecie, tu futbol czy